Dla dziewczynki i chłopczyka Adam z kotką książki czyta. Cześć, nazywam się Adam, a to moja budownicza kotka Lili. Dzisiaj będziemy Wam czytali książeczkę pod tytułem Na budowie. Na budowie. Dźwig. To po prostu nie do wiary, jaki dźwig dźwiga ciężary. Auto gruszka. Nie jest drzewem. Skąd więc gruszka? Sam już nie wiem. Betoniarka. Od lat lubi mieszać, przeto na budowie miesza beton. Koparka. Tak się zwija jak w ukropie. Tu coś kopie, tam coś kopie. Ładowarka. Co dziś na budowie w planie? Dzisiaj żwiru ładowanie. Walec. Choć jest przerwa na śniadanie, walec kończyć chce równanie. Minikoparka. Przy koparce nie wypada mówić, że ktoś w dołki wpada. Auto pompa. Auto z pompą zajechało. Pompatycznie to zabrzmiało. Wywrotka. Taki pojazd to wywrotka. Każdy kiedyś go napotka. Pikap. O pikapie krążą wieści, że się wszystko w nim pomieści. Koniec. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał lub poproście o to rodziców. Pa, pa!